Ponieważ zapadło prawomocne postanowienie o odmowie wszczęcia śledztwa, możliwości prawne są dosyć ograniczone.
Wariograf. Na wariograf, niech powie prawdę. Przecież to można zrobić szybko.
Też musimy sobie z tego zdawać sprawę.
Każdego na wariograf, każdego księdza, każdego polityka.
Istnieje natomiast możliwość podjęcia postępowania także w takiej sprawie i wykonywania innych czynności, bądź też wykonanie tak zwanych czynności nadzorczych, ewentualnie wykonanie czynności tak zwanych sprawdzających.
Jeżeli są tacy nieskazitelni, to co za problem?
Więc prokuratura ma szereg możliwości technicznych i procesowych i mamy nadzieję, że z nich skorzysta.
Nadzieja to matka głupich.
Jak rozumiem, w tej sprawie należy, trzeba, trzeba będzie przesłuchać e, szereg świadków i między innymi dokonać badania taśm.
Szereg? Może rzeszę?
Jeżeli okazałoby się, że prawdą jest zarzut stawiany w przestrzeni publicznej, że te taśmy z jakichś względów nie trafiły do prokuratury, bądź też e, z prokuratury w jakiś sposób zniknęły, no to na pewno materiał dowodowy musi zostać uzupełniony o te nagrania, czyli osoby, które te nagrania posiadają, mam na myśli dziennikarzy Gazety Wyborczej, którym przecież bardzo zależy na wyjaśnieniu tej sprawy i wielokrotnie stawiali w tej kwestii zarzuty.
Że co?
Mam nadzieję, że dziennikarze Gazety Wyborczej te materiały do badania przekażą, no bo także Gazeta Wyborcza, jak zakładam, nie ma nic do ukrycia do innych podmiotów, które e, mm, posiadają nagrania. Ktoś to nagranie chociażby nagrywa.
Heh.
Domniemuję, że ta osoba posiada także oryginalny nośnik. Jest na pewno szereg czynności do, do zrobienia.
O.
Nie chciałbym na tym etapie przesądzać e, i niejako wskazywać prokuraturze, jakie czynności są zasadne. Oczywiście my możemy o dane czynności wnioskować, ale też miejmy świadomość, że nie jest to w żaden sposób dla prokuratury przecież wiążące i o to w tej sprawie chodzi.
Wariograf! Wariograf! Pięć minut.
Co to ma dać Danielowi Obajtkowi? Co to ma dać Danielowi Obajtkowi?
Gdyby pani redaktor doprecyzowało, co?
Ten wniosek do prokuratury, to sprawdzanie ponowne, to żądanie z państwa strony no, weryfikacji umorzenia tak prawomocnej, jak sam pan mówi, decyzji prokuratury.
Obajtek bez majtek. A Banaś?
Hmm? Proszę państwa, pomimo tego, że w przestrzeni publicznej mamy prawomocne decyzje różnych jednostek prokurator o umorzeniu postępowań karnych bądź odmowie wszczęć śledztw z przeszłości,
Pana związek z tą postacią, z tymi postaciami i, i, i z tą wyprawą.
Gdzie maseczki?
Jak pan po raz pierwszy usłyszał o tej ekspedycji sprzed stu lat?
Mhm. Znaczy, to ja może pokażę, bo zawsze można coś znaleźć w książkach, wbrew pozorom. To jest książka pod tytułem o, tak,
Czuj, czuj, czuwaj.
Wyżej, zdecydowanie wyżej.
Troszkę wyżej.
Szkice, szkice z dziejów harcerstwa polskiego tysiąc dziewięćset jedenaście trzydzieści dziewięć. Ta książka ta została wydana w osiemdziesiątym dziewiątym roku, a
Możliwość procesowa, musimy pamiętać, że musimy się obracać w sferze prawnej, aby też pokazać, jakie są nasze prawdziwe intencje w tej sprawie.
Pan Daniel Obajtek jest osobą krystalicznie czystą?
Proszę Państwa, no to jest kwestia, która podlega ocenie oczywiście opinii publicznej. Ja jako pełnomocnik nie mam najmniejszych wątpliwości, że taką osobą jest.
Dzień dobry, Karol Darmoros, Polskie Radio. Panie mecenasie, na jakim etapie jest przygotowanie pozwów przeciwko politykom opozycji, które, których złożenie zapowiedział Daniel Obajtek?
Ciekawe,
Panie redaktorze, myślę, że to jest kwestia przyszłego tygodnia. Przyznam szczerze, te pozwy nie są priorytetem z prostego względu. Panowie posłowie są objęci immunitetem poselskim, więc...
Witamy Cię, Piotrze.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, co dzisiaj u Ciebie?
Trzy godziny z ministrem zdrowia, za nami debata w Sejmie. Po dwudziestej trzeciej jej skrót.
Gdzie maseczki? Tak
Będzie oczywiście C B A o Danielu Obajtku, a także Julia Przyłębska na Wiejskiej, ale tylko korespondencyjnie.
Od roku oglądam szkół kontaktowe.
Zapraszamy serdecznie. Piotr Jacoń już na Państwa czeka.
Pan, mandat
To było szkło kontaktowe. Dajcie spokój Michałowi.
Sobie taki podkład w skali jeden do stu i to rozkładam sobie w salonie na podłodze i mogę wtedy te puzzle...
Gdzie maseczki?
Już w, w kancelarii prezydenta powstała, to była jedna z kolejnych, jeden z kolejnych zespołów.
O,
On ma o tyle ważną wagę i o tyle był pokazany medialnie, żeby pokazać, że rozpoczynają się poważne prace nad tym, bo wielu...
Nakarmić dziecko, nie wiem, w kościele, w restauracji, w parku, Jak mogą na to, czy powinny reagować postronne osoby, ale także te kampanie zachęcają osoby, które...
Gdzie maseczki?
Niestety, mówię to ze smutkiem, ale respektowane przez dziennikarzy, czy przez część dziennikarzy i są podważane pod względem merytorycznym. Jeśli tak, to w jaki sposób mamy wykazywać, że pan Daniel Obajtek jest osobą krystalicznie czystą, niż poprzez powtórne badanie tych spraw.
czysto. Wariograf.
Uważamy, nie ma...
Piec dał wszystkim w kość, ale mimo to prace trwają do późnej nocy.
Na komentarze. Mhm. Więc jak rozmawiałyśmy wcześniej o tym, czy, czy ja mam jakieś zdjęcia właśnie mhm. z takiego nastoletniego okresu, to, to mam ich kilka, ale to są chyba jedyne, w których ja odsłaniam ramiona i byłam, wiesz, wiesz na, na wakacjach, więc to było jakieś...
A.
Ile masz tu lat?
szesnaście.
Czy to był
Merytoryczny otrzymam.
Jak długo będzie pan czekał? Jak długo?
Panie redaktor, nie pamiętam, jaki tam był termin. Myślę, że do przyszłego tygodnia poczekamy.
Do przyszłego roku.
Oczywiście ja wezmę całą winę na siebie.
Pracował u siebie, wszystkie materiały miał w laptopie. Dzięki, Brian, nie ma sprawy. Znaleziono laptopa w jego pokoju? Nie.
What's up, pretty boy?
Suppose I could wrap up an order of microbe and a couple of scratchers.
Choć mógłbym zapakować porcję mikrobi i kilka zdrapek.
Okay, um, let's do this.
Ja zawiozę Sheldona na zakupy.
I will drive Sheldon to get a present, and Howard, you need to get rid of Leonard for about two hours.
Howard zajmie Leonarda na dwie godziny.
No problem.
Jasne.
And then Raj, you bring the stuff across the hall and start setting up.
A Raj przeniesie prezenty i nakryje stół.
Serial pod tytułem Gdzie maseczka?
What if guests show up?
Co jeśli pojawią się goście?
Enter-
Zabawię ich.
What if they're women?
A jeśli to będą kobiety?
Stare at them and make them feel uncomfortable.
Wbij w nie wzrok tak, by poczuły się nieswojo.